Siemano, ja jestem Maciej 2019, a może niedługo nawet nie. Dlaczego? Odpowiem wam w dzisiejszym odcinku. Ogólnie jak wiecie, albo nie wiecie, stawiam sobie nick Maciej 2019, co nie? Zwykle w 2019 roku, co nie? Nawet nie na YouTubie, nawet nie na Discordzie, nawet w jakiejś grze i w ogóle ten coś tam, co nie, ale ostatnio zmieniłem sobie na... Ostatnio więcej robię Zexer. Może kiedyś nawet będę taki, kiedyś będę dorosły i w ogóle będę miał dużo subów. No zobaczymy. Chciałbym podziękować za po prostu w tym roku 2019 najwięcej mi przyszło subów. Mam nadzieję, że w 2020 będzie jeszcze więcej subów przyrosło. Żeby w jeden rok podbić jakieś 2 lata subów, będę musiał mieć 60 subów. I mam nadzieję, ja chciałbym was, chciałbym, co jeszcze chciałbym. Czekać, bo mi wypadło z głowy. Zaraz sobie przypomnę. A i ten. Mam nadzieję, że wam też 2019 był bardzo udany. Nawet może niektórym był najlepszy rok. Nie wiem. I ten. Sorry, bo sobie jem zupkę chińską teraz właśnie. I ten. I mam nadzieję, że 2020 będzie jeszcze lepszym rokiem. No a teraz sprawy. Nie dziwcie się w 2020, że co? Jaki Maciej 2019? Przecież już jest 2020 rok. No dlatego, że nagrałem te filmy w 2019 jeszcze. A nawet ja nie wrzuciłem na YouTube, więc muszę się spieszyć. No i teraz nie dziwcie się tym, że jestem jeszcze 19, co nie? Bo nawet jak zapytacie w komentarzach, że dalej będziecie dyskodować na 2020, nie 19, to po prostu wiedzcie, że się w tym roku trochę nie wyrobiłem.
No, a to było na tyle. To było chyba na tyle. Subskrybujcie, łapkujcie, zostawiajcie też komentarze. I możemy i widzimy się już jutro pod inną nazwą. Szykujcie się na nowe przywitanie po prostu. Zobaczycie to jutro, jakie jest nowe przywitanie. Subskrybujcie, łapkujcie i zostawiajcie komentarze, co o tym myślicie. I cześć! Puu!